Grzesiek, nie taki miał być wyraz twarzy po meczu rewanżowym w Bolonii, to prawda?
E, tak, to prawda. Bardzo bolesna, szczególnie po dogrywce. No, szczerze powiedziawszy, to był chyba... Nigdy nie, nie widziałem, żeby tak brakło szczęścia komuś w meczu. Po prostu wszystkie sytuacje takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt po prostu koszykówka nam zabrała. No, jakby po prostu, nie wiem, coś nad nami czuwało i po prostu zabierało nam tą piłkę. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. No, zabrakło tak mało i to chyba boli najbardziej, bo myślę, że wygra- wyglądaliśmy bardzo dobrze. Walczyliśmy, no, zdarzały się błędy, ale po prostu w niektórych sytuacjach mieliśmy takiego pecha, że to jest po prostu niesamowite. No nie mogę w to uwierzyć po prostu, jak to widziałem. No, no cóż, no takie mecze trzeba zagrać na sto procent, my to zrobiliśmy, przegraliśmy, okazaliśmy się słabsi dzisiaj, no, no boli, no i co, no taki jest sport, idziemy dalej.
W lidze kilka razy udało nam się wygrać dosłownie jednym, dwoma punktami. Dzisiaj tego szczęścia już tyle nie było, ale tak jak powiedziałeś, cieszy ta dobra dyspozycja, bo przed nami ciężki marzec, ten ligowy.
E, tak, jak najbardziej, no zostajemy na dobrym poziomie, skupiamy się teraz tylko już na jednej, na jednej rozgrywce, także jest nią Ekstraklasa, będziemy walczyć, będziemy, no myślę, że jesteśmy przyzwyczajeni do grania dwa razy w tygodniu, więc ciężki terminarz, taki ciężki, no jesteśmy w formie, pokazaliśmy dzisiaj serducho, w tym razem, no, no musimy po prostu wygrywać następne mecze, no i no cóż, no co by tu dużo mówić, myślę, że wszystko będzie w porządku.
Jak byś podsumował tegoroczne rozgrywki FIBA Europe Cup, z którymi niestety już się pożegnaliśmy?
No niesamowita podróż, szczerze powiedziawszy. No wygraliśmy w naszej... Nikt w ogóle na nas nie stawiał, że wyjdziemy z grupy. No tak naprawdę pokazaliśmy, co umiemy, że potrafimy grać w kosza i na dwóch frontach, że wcale nie odstajemy od powiedzmy tego Europy koszykarskiej. No pokazaliśmy serducho, teraz trzeba odpoczywać, skupiać się na następnych meczach, to jest najważniejsze.
Parma Perm na wyjeździe to chyba był taki najgłośniejszy mecz, który udało się wam wygrać.
No też tak myślę, też tak myślę, chociaż również wygrana z Leiden w ten pierwszy mecz w grupie, drugi, drugi mecz bodajże w grupie, pierwszy wyjazdowy, no zaskoczyła wszystkich, więc no tak naprawdę moim zdaniem pokazaliśmy, zaskoczyliśmy, kurczę, pokazaliśmy się na tej mapie Europy, no miejmy nadzieję, że teraz pokażemy w Ekstraklasie, na co nas stać, że jesteśmy gotowi grać z najlepszymi drużynami i co najmniej powtórzyć wynik z poprzedniego sezonu.
Czyli dzisiaj w skrócie zabrakło trochę szczęścia, to tak?
No tak, no koszykówka daje i zabiera. Niestety dzisiaj nas troszeczkę zraniła. Takie...
Dzisiaj dała, e, dała dzisiaj remis, e, a później zabrała.
No dokładnie, dokładnie. Chociaż myślę, że nawet przed dogrywką spokojnie mogliśmy ten mecz wygrać. No po prostu podjęliśmy parę głupich decyzji, ale to no co, co tu dużo mówić, no taki jest sport, no nie można wszystkiego wygrywać, nie może być zbyt pięknie. Najpierw trzeba zejść, że, że tak powiem, na tarczy, żeby za rok wrócić z tarczą i to w jeszcze lepszym stylu. No mam nadzieję, że tak będzie, no i będziemy pracować nad tym.
Mimo wszystko zapytam jeszcze na sam koniec, czy to spotkanie doda wam trochę skrzydeł przed meczem we Włocławku, który będzie równie ciężkim e, tutaj e, spotkaniem.
No tak, bolesna porażka myślę, że nie da, nie doda skrzydeł, aczkolwiek no gra w porządku, no jesteśmy w formie, dzielimy się piłką, gramy zespołowo, myślę, że we Włocławku będzie to samo.
Ale sama gra.
No, jest to drużyna też, która celuje w Mistrzostwo Polski. No będzie naprawdę ciężko, ich teren to jest chyba najtrudniejszy teren w całej Polsce, więc będziemy skupieni, będziemy walczyć i no, miejmy nadzieję, że wygramy.
Łukasz, szalony mecz, tylko że niezakończony happy endem dla nas.
No dokładnie, wszystko powiedziałaś. Myślę, że mieliśmy swoje szanse, duże szanse, ale niestety e, życie jest brutalne i ten mecz też był brutalny. E, gdzieś tam popełniliśmy jeden błąd za dużo i, i z tego dwumeczu, gdzie grały ze sobą równe drużyny, niestety jedna musiała przegrać i to byliśmy my.
Grzesiek e, Kamiński powiedział, że zabrakło dzisiaj szczęścia.
<laughs> Szczęściu czasami trzeba też pomóc. My dzisiaj na pewno nie pomogliśmy.
Jak byś ogólnie podsumował cały nasz występ, całe nasze występy w tegorocznych rozgrywkach FIBA Europe Cup?
Na pewno możemy być zadowoleni z tego, jak to było, chociaż dzisiaj na pewno czujemy niedosyt, bo, bo ten półfinał był, był bardzo blisko i myślę, że też w półfinale czekała na nas drużyna, która nie jest tak dobra jak, jak dzisiejszy rywal, więc no szkoda.
Nie zwieszamy jednak głów, w sobotę ważny mecz ligowy.
Najpierw musimy odpocząć, odpoczniemy i to jest najważniejsze.
Adam, it wasn't a happy game uh, for us, a lucky game for us.
Um, yeah, we had a lot of chances, but we missed them. Um, we played hard with a lot of energy and emotion, but there's many times when it's, you know, one missed basket, one missed rebound, one turnover, like any of these things can decide this game. And
How do, how did you rate the whole uh, FIBA Europe Cup?
it was a great experience. I think overall it's really positive for us, and um, you know, it hurts knowing that we definitely could have been going on, you know, one extra point at any time, and we don't go to overtime and we win. But overall, it was a, a great experience, I think, for us, and we did a lot of positive things in the FIBA Europe Cup.